Pijany poeta ma za złe, że klaszczą i patrzą na niego ciekawie, że każdy nie tak łaskawie wybaczą. Poeta wszak wariat jest prawie, nie chodzi po ziemi, współżyje z duchami. Ich mowę na wylot zna przecież i córze ogląda się wciąż za trunkami. Alkohol nie szkodzi poecie, kochają go bardzo drwiąc z rąk jego drżenia. Ta drwina współczucia ma nazwę, ugoszczą, przytulą, ukoją cierpienia. A on im to wszystko ma za złe.
A teraz, szanowni państwo, z kamerą wśród zwierząt. Ewenement na skalę całego konwentu. Gry retro, przede wszystkim gry konsolowe. Gry konsolowe możemy tutaj po naszej prawej stronie zobaczyć. Przepraszam, po lewej stronie zobaczyć, bo to jest moja prawa, państwa to jest lewa strona. Gry konsolowe typu retro. Mamy oczywiście PlayStation w wersji 1.2, mamy Amigę, mamy Pegasusy, mamy pierwszego Xboxa, mamy również tam w oddali, pewnie nie widać, ale mamy również Commodore 64. Witam Was bardzo serdecznie. Tym razem w naszym konwentowym studio odwiedzamy salę numer 13, a tutaj mamy tak naprawdę kącik gier retro. Jest z nami Piotr Wójtowicz, uczeń klasy której?
Czwarta ja.
To będzie jaki profil?
Elektronik.
Co tak naprawdę w tej sali się dzieje? Poza tym, co za chwilę kamera na pewno pokaże to na ekranie, ale powiedz po części, co tutaj się w ogóle dzieje, odbywa i co tu można zobaczyć.
Dobra, generalnie takim centrum wszystkiego są stare gry. Mamy tutaj takie mini muzeum starych konsol, kilka starych komputerów, między innymi Commodore 64 z magnetofonem w pełni sprawnych, także można przyjść faktycznie na tych konsolach pograć. Mamy również stanowisko turniejowe, nazwijmy to, do Magica. Mamy tu konsolę kalibru od tak naprawdę lat 80. zaczynając. Kończymy mniej więcej na początku XXI wieku, także około 30 lat technologii mamy tutaj pokazane. Nie jest to jakoś ułożone chronologicznie, ale mogę powiedzieć, że mamy różne kalibry jakości, może tak to opowiem. Mamy zarówno konsole oryginalne, licencjonowane, jak i takie trochę mniej oryginalne, takie bardziej popularne w Polsce i na wschodzie Europy.
Po prostu po tej stronie żelaznej kurtyny.
Dokładnie, dokładnie.
Zapraszamy do trochę bardziej rzeczywistych klimatów, a mianowicie świat II wojny światowej.
Tak, to są dwa systemy, Flames of War i Bolt Action. Oba są systemami historycznymi, próbującymi otworzyć w jakiś tam sposób bitwy, które były podczas II wojny światowej, tak? Flames of War jest to mniejsza skala, po prostu więcej to jest na szczeblu kompanii, pułków, po prostu są wyższe te pułki, no, jakby tiery, że tak powiem, rozgrywki. A Bolt Action jest to bardziej gra, gdzie się skupia na akcji plutonu, może dwóch plutonów. Taka, jak to mówią, bardziej jest filmowa ta gra, nie? Czyli szeregowiec Ryan w takie akcje bardziej, że tak powiem, pojedynczego żołnierza. Po prostu staramy się też historycznie dobierać te oddziały, żeby to jednak ten czołg, który nie spotkał się z jakimś tam czołgiem na polu bitwy, jednak nie dochodziło do takich sytuacji, chociaż każdy może grać jak chce. No dużym plusem tutaj przy akurat tej grze bitewnej jest to, że można dużo załapać z historii. Chcąc nie chcąc grać w to, to musisz coś przeczytać, coś wiedzieć, jaki czołg chcesz użyć. No to pasowało nawet by przeczytać i coś się dowiedzieć przy okazji, tak? To, że gramy jakiś scenariusz, czyli na przykład bitwa pod Monte Cassino, gdzie wygrali alianci, tak? Był drugi korpus Andersa, gdzie właśnie zdobyli to wzgórze, ale co tutaj robimy na przykład, wystawiamy te jednostki po prostu tak, jak jest historycznie i gramy. No, czasami się zdarza, że jednak druga strona wygra, tak?
Czyli Niemcy w tej wojnie mogą jeszcze wygrać.
Tak, tutaj jest wszystko prawdopodobne, nie? Także to pokazuje też, jak na wojnie to prawdziwej, realistycznie, jak to miało czasami niektóre czynniki po prostu o włosa zdecydowały o zwycięstwie lub przegranej, tak?
Gdzie w ogóle was można spotkać? Gdzie z wami można zagrać? Gdzie ten system można wejść?
Przede wszystkim na Facebooku można nas znaleźć, czyli Bolt Action Team Lublin. Funkcjonujemy na Facebooku, a gramy głównie w sklepie Wargamera w Lublinie.
To jeszcze podajmy adres, gdzie można ten sklep.
Świętoduska 5 bodajże? 8, przepraszam.
Szanowni Państwo, proszę się nie bać, to dziecko jest oswojone i chcemy porozmawiać z jedną z najmłodszych uczestniczek naszego konwentu. Jak się nazywasz?
Tosia.
Tosia Nawrot, słuchajcie. Tosia przyjechała do nas. Skąd jesteś, Tosia?
Z tobą.
Z domu. A z jakiego, pamiętasz nazwę miasta?
Mhm.
A powiesz nam?
Tak.
To poproszę powiedzieć.
Znam.
<laughs> Znasz. Dobrze, dobrze. A z kim do nas przyjechałaś, Tosiu?
Z mamą.
A gdzie jest twoja mama? O, tu jest. Czyli mama pod czujnym okiem ogląda wywiad swojej córki. Dobrze. Czy pójdziesz z mamusią, będziesz grała w jakieś planszówki?
Będę grała jakieś fluki.
Będziesz grała w planszówki, a umiesz już kostkami rzucać?
No tak.
A kto cię nauczył?
Ty.
<laughs> Ja! Dobrze, zdradzę Państwu tajemnicę, to także i moja córka, <laughs> stąd zbieżność nazwisk. Dziękuję Ci bardzo za wywiad.
Dziękuję ci za wywiad.
<laughs> Dziękuję bardzo. <laughs> Z nami jest kto?
Sebastian.
Sebastian. Sebastian jest organizatorem turnieju w uniwersum, który jest chyba jednym z najbardziej znanych uniwersów w ogóle w całej popkulturze, a mianowicie Star Wars. Powiedz nam, co to jest, w jaką grę dokładnie gracie i o co tu chodzi.
Okay. Gramy w grę Star Wars Legion. Jest to gra figurkowa, taka bitewna. Rozgrywamy bitwy w uniwersum Star Wars, jak wspomniałeś. Klasycznie Imperium, Rebelia lub Wojny Klonów, Separatyści, Droidy, no i Armia Republiki Klonów. Budujemy swoje armie na podstawie list punktowych. Mamy modele, które musimy oczywiście skleić, pomalować, przygotować do grania. Wystawiamy armię zgodnie tam z zasadami wystawiania. No i ruszamy na bitwę. Mamy jakieś, to nie jest taka czysta bitwa, że tylko się strzelamy, tylko są określone zadania. Musimy coś przetransportować, przechwycić transmisję wroga, gdzieś tam przejąć jakieś tam zaopatrzenie i tego typu rzeczy, a w międzyczasie oczywiście wiadomo, jest walka między tymi figurkami. Skala 32 mm, większość piechota, ale są też pojazdy. Także wszystko się odbywa na trójwymiarowym stole, można schodzić na elementy terenu wyżej, niżej, także bardzo fajnie to wygląda, jak widać pewnie na filmie.
I gdzie można Was w ogóle spotkać?
Grywamy, regularnie spotykamy się przynajmniej raz w miesiącu w Domu Kultury w Niedrzwicy Dużej. Ja tam organizuję takie całodzienne spotkania, gdzie możemy sobie przyjechać, pograć, porozmawiać, powymieniać doświadczenia. I to się na naszej grupie facebookowej jest lubelska grupa facebookowa Star Wars, jest grupa ogólnopolska, także jak potrzeba, to linki podamy. Tam możecie nas spotkać, umówić się, chcecie zobaczyć, jak to wygląda, to zapraszamy, można przyjechać, możemy pokazać zasady, nauczyć grać. Zasady nie są jakieś skomplikowane.
W tej sali gościmy planszówkę z Felina w Lublinie, a powiedz może coś więcej.
Cześć, jestem Andrzej. Prowadzę punkt programu planszówkowy, a na co dzień prowadzimy klub na Felinie. W inkubatorze przedsiębiorczości zapraszamy, pierwsze piętro. Znajdziecie nas na Facebooku. Można do nas przyjść, pograć. Mamy też zajęcia logopedyczne dla maluchów i dużo ciekawych pozycji i też nauczymy grać. <laughs> Także zapraszamy. A tymczasem jesteśmy tutaj na Elektronikonie w szczytnym celu Na zaproszenie Mateusza zawsze odpowiadamy <laughs> na wezwanie. I tym razem też jesteśmy. Widzieliście, przyszło do nas dużo, dużo ludzi, dużo maluchów i bardzo nas to cieszy, bo chcemy promować granie w gry planszowe już od najmłodszych lat. I co widać, się chyba udaje, bo dużo maluchów przychodzi i jest dużo większa świadomość też starszych właśnie o grach planszowych, że to nie jest tylko, że to nie są tylko Warsaby, Chińczyk czy Eurobiznes, tak jak można było sądzić kiedyś. Też tak było u mnie w domu, że nie było innych gier. Okazało się, że to jest bardzo bogate i naprawdę można spędzić przy tym dużo wspaniałych chwil, też rodzinnie. I my do tego zachęcamy i to bardzo promujemy. Cieszymy się, że to jest właśnie coraz popularniejsze.
Jeszcze raz dziękuję wydawnictwu wszystkim, które nas wspomogły, czyli Phalanx, Nasza Księgarnia, Fox Games, Muduko i Albi Polska. Naprawdę dziękujemy, że jesteście z nami. Cześć!